Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, pan minister Siemoniak powinien podać się do dymisji. Tutaj to jest już jasne i oczywiste. Ja tak zastanawiam się, co jeszcze musi zrobić, żeby przestać być koordynatorem do spraw służb specjalnych. Od dawna z Jankiem Pińskim mówimy, i nie tylko my, o tym, że CBA przygotowuje prowokacje przeciwko panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu, między innymi w sprawach związanych z Warszawą, z jego prezydenturą w Warszawie. W dalszym ciągu są wałkowane te sprawy pana Baniaka, w dalszym ciągu są wałkowane te sprawy dotyczące różnego rodzaju imputowanych panu prezydentowi Trzaskowskiemu ewentualnych nieprawidłowości czy udziału w tych nieprawidłowościach. Próbowano nakłonić pana Karpińskiego do różnego rodzaju działań. Jak wiecie, długo siedzieli w aresztach. W sprawach tych aresztów też nie było żadnych reakcji odnośnie, przynajmniej w tym raporcie pana Bodnara bez Bodnara. Ale to, co już tutaj wydarzyło się z tą spółką i z tym gazem dla warszawskich autobusów, no przecież to, ja się dziwię, pan minister Tomasz Siemoniak powinien podziękować już, naprawdę złożyć dymisję. Co jeszcze musi zrobić? Wypuścił Romanowskiego, opowiadał, że oni tutaj nie mogli nic zrobić, były te działania pozorowane policji, klęska wizerunkowa w związku z tym. Zobaczcie, i tutaj mamy taką sytuację. TVN24. Rosja, gaz, autobusy i transakcja za 3 zł. Rafał Trzaskowski, będę żądał wyjaśnienia. Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski powiedział we wtorek, że będzie żądał od resortu spraw wewnętrznych jak najszybszego wyjaśnienia sprawy instalacji gazowej znajdującej się w zajezdni miejskich zakładów autobusowych. Wykorzystuje ją firma, która znajdowała się na liście sankcyjnej w związku z wojną na Ukrainie. Rafał Trzaskowski był we wtorek pytany o efekty dziennikarskiego śledztwa Wirtualnej Polski. Portal napisał, że miejskie zakłady autobusowe od prywatnego przewoźnika kupiły zajezdnię autobusową na Płochocińskiej. Na jej terenie jest instalacja do tankowania autobusów gazem. Należy do firmy OM Energia, wcześniej należącej do wpisanej na listę sankcyjną rosyjskiej firmy Krajgaz MNT.
Poland. Przedsiębiorstwo to Energia kupiła za 3 zł. Skierowałem pismo do MSWiA, żeby tę sprawę wyjaśnić. I takie zapewnienie dostałem od ministra. Będę w tej sprawie wywierał presję i będę żądał od ministerstwa, żeby ta sprawa została jasno wyjaśniona, żeby nie było żadnych wątpliwości. To jest sprawa służb i ufam, że służby jak najszybciej to wyjaśnią. Mogą tylko podziękować za wszystkie sygnały, odpowiedział prezydent Warszawy. No ale nie służbą, prawda? Nie służą na te sygnały. Podkreślił, że najważniejsze jest to, iż w warszawskich autobusach nie ma rosyjskiego gazu, a sprawa powinna być wyjaśniona jak najszybciej. Siemoniak. Tak. Nie ma rosyjskiego gazu w warszawskich autobusach. Również we wtorek szef MSWiA Tomasz Siemoniak podkreślił w 1 na 1 w TVN24, że działania wiceministra spraw wewnętrznych Czesława Mroczka w zakresie listy sankcyjnej były tutaj absolutnie prawidłowe, ponieważ spółka została zdjęta z listy sankcyjnej, gdy przestała być rosyjska. No, formalnie. Jest embargo na rosyjski gaz. W grudniu wprowadzono też embargo na LPG. Nie ma rosyjskiego gazu w warszawskich autobusach. Nie ma groźby ryzyka, że rosyjski gaz się pojawi w autobusach warszawskich czy jakichkolwiek innych, bo nikt go nie sprowadza, podkreślił szef MSWiA. Siemoniak przypomniał, że ABW zbada właścicieli spółki. Szanowni Państwo, nie ma ryzyka, ale ABW dopiero teraz zbada. Dopiero teraz, kiedy już zaczyna się kampania wyborcza. Wie Państwo, CBA w dalszym ciągu te kotlety smaży, żeby rzucić tym mięchem prezydenta Trzaskowskiego. Zobaczycie. To jest tak, jak my mówimy. Oto jest taka wielka awantura. Cała ta operacja służyła temu, żeby uderzyć prezydenta Trzaskowskiego i sugerować, że w warszawskich autobusach jest tankowany rosyjski gaz. To nieprawda, dodał. Panie ministrze, no pan słusznie zauważył, że była taka operacja, ale pan nie jest od tego, żeby pokazać, o co się wydarzyło, tylko pan jest od tego, żeby reagować, żeby to się nie wydarzyło. I takich spraw wydarzyło się mnóstwo. I okazuje się, że to nic nie zmienia. Powiedzcie, co jeszcze musi się stać, żeby Siemoniak przestał być koordynatorem do spraw służb specjalnych? Zobaczcie Państwo, ta kompromitacja odnośnie CBA. Tłumaczenie, że CBA w zasadzie w likwidacji może sobie kupować 3000 telefonów, no bo później jak przejdą do policji, to oni już muszą mieć te telefony. Cała kwestia rekrutacji nowych ludzi do CBA, W sytuacji, kiedy spółka jest w likwidacji. Przecież inne procedury są rekrutacji do policji, inne do CBA. Przecież tą rekrutacją policja powinna się zajmować sama ludzi do nowej służby, prawda, która ma tak nastąpić. Zresztą ci ludzie pójdą do różnych służb. Czyli teraz mają być ludzie, którzy się rekrutowani przez rekruterów z CBA, z których no, Donald Tusk sam stwierdził, że służba nie spełniała tych wszystkich wymogów, które należało wypełnić i to był jeden z głównych postulatów, że CBA należy likwidować. I teraz okazuje się, że minister Siemoniak w dalszym ciągu się z tym zgadza. Wiecie Państwo, i za chwilę mamy od razu atak. Sprawę komentowali we wtorek także politycy PiS. Oświadczyli we wtorek, że żądają obecności kierownictwa MSWiA oraz prezydenta Warszawy na posiedzeniu Sejmowej Komisji Spraw Wewnętrznych. Słuchajcie, rozumiecie? I teraz odbicie piłeczki przez ministra Siemoniaka. Minister Siemoniak wyszedł i powiedział coś, czego ja jakby po prostu otworzyłem tak szeroko oczy. Mówi, że to bardzo dobrze, że 9 punktów procentowych stracił Rafał Trzaskowski. No teraz pewnie dzięki tym działaniom będzie jeszcze więcej, bo wiecie co? No bo było tak łatwo w 2015 roku, kiedy pan prezydent Komorowski na początku kampanii nie miał z kim przegrać. I wtedy było tak, że no jest przespano ten moment, rzeczywiście tak to wszystko wyglądało. Ale teraz oni powodują z tego taką sytuację, żeby nas wszystkich zmusić do działania. No bo to jest, no jak rozumiesz to tłumaczenie? Żeby nas zmusić do działania i do tego, żebyśmy bronili pana prezydenta Trzaskowskiego, bo sytuacja robi się dramatyczna. No tak, no za chwilę zrobi się mijanka, że Alf, ten pan Nawrocki, będzie już w zasadzie na takim samym poziomie jak pan prezydent Trzaskowski. I teraz będziemy mieli tak jak w naszej piłce nożnej, prawda? Mecz o wszystko, tak? Już nie można wcześniej zacząć budować tego poparcia, tylko trzeba doprowadzić do sytuacji skrajnej, bo wtedy się wszyscy skonsolidujemy. Panie Siemoniak, co pan za bzdury opowiada? Gdzie jest jakieś zabezpieczenie kontrwywiadowcze prezydenta Warszawy? Pozwala pan tutaj Rosjanom hasać. Wie pan, teraz jest ten słynny raport służb amerykańskich o tym, że i służby amerykańskie zwróciły się do Putina już z takim niezwykle konkretnym i szczegółowym wezwaniem o to, że była prowadzona operacja na terenie Polski również przygotowywania przesyłek, które miały wybuchać w samolotach lecących przez Atlantyk. W samolotach lecących do Stanów Zjednoczonych. To było w Polsce robione. Przecież gdyby nie amerykańskie służby, no to wy wiedzieliście o tym w ogóle? Pan zaraz będzie robił dobrą minę złej gry, że żeście wszystko wiedzieli. Nie. Wystarczyło to, że prowokację zrobił Duda, bo to była prowokacja odnośnie wizyty premiera Netanyahu, której w ogóle nie ma. I co? Teraz jakbyśmy mieli wyłączone te nasze uszy i oczy z jednej strony izraelskie, z drugiej strony amerykańskie, to co, pan by nas ochronił? Panie, pan się do tego nie nadaje po prostu. Pan po prostu musi odejść. Pan rozwala już to, co żeśmy osiągnęli. Straciliśmy na razie 9% poparcia Rafała Trzaskowskiego. Pan nie potrafi ochronić prezydenta Warszawy i w ogóle Warszawy przed tym, żeby w Warszawie nie był tankowany rosyjski gaz. Bo pan z jednej strony mówi, że tak nie jest, a z drugiej strony pan mówi, że ABW dopiero musi sprawę zbadać. A dlaczego nie zadaje nikt pytania, dlaczego ABW sprawy nie zbadało? Czy wyjaśnił pan sprawę podpalenia hali na Marywilskiej? Pamiętamy te wszystkie buńczuczne zapowiedzi, że już pan wie, że służby już wyjaśniły, że są te grupy złapane. I co to te grupy były? Pamięta pan, co my mówiliśmy? Staliśmy się wrogami, bo mówiliśmy prawdę, że praktycznie nie macie tego rozeznania. Bo co? Bo skierowaliście to ostrze tych swoich działań na to, żeby tych pisowców umacniać jeszcze w służbach, żeby nie było tam naprawdę takiej prawdziwej wymiany tej kadry popisowskiej, ukrywanie informacji ze śledztwa Pegasusa, de facto pomaganie PiSowi, żeby mógł dalej mieć wpływ na służbę. To, co się wydarzyło tutaj z prezydentem Trzaskowskim, no jak Trzaskowski już nie wytrzyma. Trzaskowski już składa to zawiadomienie. I ciekawy jestem, jak potraktuje to premier Tusk. To niezwykle poważna sprawa. Ja wiem, teraz zajmijcie się ochroną naszych niezwykle ważnych instalacji na Bałtyku, bo tam Rosjanie chcą zaatakować. Nie, jak ja widzę, że to jest pod pana wodzą i pan tam ma jakiś wpływ na to, to ja jestem przerażony. Jestem przerażony, bo ja widzę, że pan tylko potrafił próbować zwalać na podwładnych to, że nie potrafiliście upilnować Romanowskiego. I pan kluczył, kręcił, gdzie wyszedł komendant głównej policji, pan Boroń, i powiedział, że no w zasadzie już od 6 grudnia było wiadomo, że Romanowski uciekł za granicę. Pan wykonywał kolejne prowokacje. Zgadzał się pan na to. Niech pan zrozumie, te wszystkie przeszukiwania tych klasztorów i tych instytucji kościelnych były niepotrzebne. Ja nie mówię, że te instytucje i klasztory są eksterytorialne i tam nie wolno wchodzić, ale po co to było? Rozumie pan, że to było dostarczanie kolejnych argumentów naszym przeciwnikom do tego, że my działamy w taki sposób, że chcemy no, napiętnować ludzi wierzących i religię. Wchodzi pan w ten wagon. Pozwala pan dalej hasać CBA, prowadzić niezwykle poważne sprawy, gdzie oni bujają tą łajbą. Pozwala pan na wycieki informacji, które de facto grillują Hołownię. Tak, bo grillują marszałka Hołownię. Widział pan chociażby tą sprawę państwa Bodnarów, to jest zbieżność nazwisk, gdzie ABW w tym miało niezwykle duży udział. Tak. I szanowni państwo, ja pytam się, co jeszcze? Jak długo pan minister Bodnar po tylu wpadkach, pan minister, przepraszam, Siemoniak po tylu wpadkach będzie pełnił tę funkcję? Co jeszcze pan musi schrzanić? I ja oglądam te pana dziwne tłumaczenia. Czy pan żadnych refleksji nie ma? Czy odpowie pan w końcu na pytania powiązania pana generała Kujawy i jego syna z firmą Abris, czyli de facto sprawą Getbacku? Czy w dalszym ciągu będzie pan trzymał ludzi PiSu, czyli tak naprawdę nominowaną przez Macierewicza panią Żochowską?
panią harcerkę Macierewicza po tak tym błyskawicznym kursie oficerskim. To jest coś niebywałego. My panu nie meblujemy absolutnie tutaj tych stanowisk, ale pan tych ludzi pisowskich po prostu dalej trzyma, a oni robią takie rzeczy jak teraz. Czy pan jakoś ten kryzys wizerunkowy spróbuje zażegnać? Wychodzi pan i pan się kompromituje po prostu. Pan się kompromituje i nas też. Nie wiem, jak my będziemy mogli teraz to odwrócić, a wokół pana prezydenta Trzaskowskiego w dalszym ciągu trwają te działania po to, żeby no nie wygrał wyborów. Pan szczęśliwy, zadowolony, uśmiechnięty wychodzi i opowiada, że pan już teraz to będzie sprawdzał. To coś niebywałego jest naprawdę, szanowni państwo. Jeżeli pan nie będzie odwołany, albo pan się sam nie poda do dymisji, to spodziewam się, że to właśnie przez pana będzie klęska i próba powrotu PiSu do władzy. Niech pan dalej zakłada różnego rodzaju postępowania przeciwko mnie, przeciwko Jankowi Pińskiemu i tym innym ludziom, bo mówią wam prawdę. Jesteście nieudacznikami, nie nadajecie się na swoje stanowisko. I to jest ewidentne. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Ja chciałem Państwu jeszcze zarekomendować książki. Tak. Szanowni Państwo, pan redaktor Tyc, Kłamstwa, Mistrzowie Kłamstwa, Szpiegowskiej historii XX wieku, pan major Eda, tak, Polska kolumna Putina. Niech pan poczyta, panie Siemoniak, czegoś pan się dowie. No właśnie tego człowieka wyrzucono z Rosji na osobisty rozkaz Putina. Jest majorem, nie jest w takim stopniu jak pani Grochowska. I człowiek, który rzeczywiście działał w linii. I pan pułkownik Wroński, który też jest przez was grillowany, dręczony, Holub 2, gotowy scenariusz filmu sensacyjnego, czy ewentualnie serialu sensacyjnego. Jak wiecie, do tej pory się tej sprawiedliwości od służb specjalnych doprosić nie może. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.